Czwartek wieczorem jestem w Lidlu na zakupach, ale już widać ewidentnie, że są pustki. Zaraz wam pokażę, jakie są braki. Zobaczcie, no tu pieprzywa brakuje, no bo to wiadomo, że jest godzina 21, ale na półkach ewidentnie są pustki. Z warzywami też są pustki, nie ma, nie było tak nigdy zawsze, jak teraz jest. Nie ma praktycznie no nic. Zobaczymy jutro, jak będę w piątek na zakupach. Pójdziemy dalej na dział mięsny i zobaczymy, jakie są braki. Tu jagody mnie interesują, akurat jagody są, no to wezmę, ale reszta to widzę są pustki. Po prawej stronie nie ma pustego ubytku, bo widzę, że są jakieś sałaty, jakieś serki. No tutaj nie widzę braków. Po lewej stronie majonezy, musztardy też nie widzę braków. Ale już na dziale mięsnym widzę pustki. Na dziale mięsnym widzę pustki. Tam jeszcze zobaczę. No tak. Ewidentnie jest czystka pustki. Tu takie są resztki. Na prawo tu raczej nie widzę większych ubytków. Ale no było więcej. Z tyłu, gdzie mamy nabiał, sery, tutaj też jest raczej chyba wszystko, ale na mięsnym ryby to jest tak no pusto. Idziemy dalej. No tutaj też ewidentnie jest pusto. Tu było bardzo dużo kurczaków, wszystkiego. Nie ma nic. Jest bardzo pusto. Wykupione. Także chyba się ludzie przygotują i w Anglii na cięższe czasy. Zobaczymy dalej. Tu też miałem wziąć cukier dla znajomej, ale pustka. Nie wiem, czy chcę brązowy. No, bo jest brązowy cukier, ale no jest jakiś cukier, ale to już chyba otwarty. No to jest ostatnie kilo. To chyba będę je musiał wziąć, bo nie ma. Nie ma. A więc weźmiemy ten cukier, bo nie ma wyboru za bardzo. I idziemy dalej.
Zobaczymy. Jakie tutaj, o tu jest tak jak zawsze raczej było, nie widać tu braków większych. Ale tu po prawej stronie, gdzie były pomidory w puszce, makarony, no i tam jeszcze konserwy rybne, to jest ewidentnie pustka. Na warzywnym też są pustki. Też są pustki. Chciałem wziąć coś bananów, ale nawet nie ma. Także o tu o kiwi mnie proszono, żebym wziął, ale też nie ma. Także no pustki, pustki. Także i kaw brakuje, i dżemów, i płatków. No tak tu przerzedziło na pewno. Nie są większe braki, tu sami widzicie, jak przecież Lidl jest wszędzie, jest i w Polsce, w Niemczech, w innych krajach, także no przeważnie jest podobne ułożenie. No zobaczymy dalej, jak tam jest z towarem zaopatrzenie. Chyba podobnie jak i w Polsce, ale w Polsce może nawet jeszcze są większe braki. Zaobserwujemy. O, tu raczej bez większych zmian. Tu tam się raczej nie zmieniło, to nie jest towar pierwszej potrzeby, także nie wykupują tak na bieżąco. No dział mleczny po lewej stronie pustka. Dział mleczny po lewej stronie jest pustka. O, tu są jakieś jogurty, to są, ale mleka ewidentnie nie ma. Ewidentnie nie ma. Zobaczymy jeszcze na mrożonki. O, tu jest pustka, jak widzicie. Mrożonki też przerzedziło. Także są też puste lodówki. To wszystko jest puste, jak widzicie. Wszystko mamy puste, nie ma tutaj nic w lodówce. Takie resztki pozostały, jakieś lody, nie lody. Co my tu mamy? No jeszcze tak pusto nie było jak dzisiaj. Ja nie widziałem takich pustek jeszcze tu w Lidlu, także z tygodnia na tydzień jest coraz gorzej. O, tu jest pustka, ewidentnie nie mamy nic. To były zawsze takie, no, chusteczki, nie chusteczki. Było zaopatrzenie sporo. Jak widzimy, o, proszki są jeszcze jakieś. Pustki są, pustki. Pustki są. Tutaj też po prawej stronie są pustki, tu takie, no, folie, nie folie. Też przerzedziło. Pójdziemy tam dalej. Czy się na papiery. Popatrzymy, jak tam jest. No a alkoholi to jest, widzę zaopatrzenie. To chyba też nie jest artykuł pierwszej potrzeby. Ale no już widać ewidentnie, na papierach nie ma nic toaletowych. Wszystko wyczyściło, także w Lidlu tak nie było. Żadnej rolki, żadnego papieru.
Nic nie ma, dali tam coś innego na ten dział. Pustka. Tu nie ma nic.